Dosyć wprowadzania standardów, z których byliby dumni wasi wschodni przyjaciele. Zrobiliście z wymiarem sprawiedliwości rzecz niedopuszczalną, ale przede wszystkim Krajowa Rada
Pan poseł Budka przedstawia kandydatury i motywacje, które stoją za. Proszę państwa o spokój. Proszę państwa o spokój. Proszę państwa o spokój raz jeszcze. Będzie za chwilę możliwość zabrania głosu w dyskusji i mam nadzieję, że państwo z tej możliwości skorzystają.
Rozpoczął się czas uzdrowienia polskiego ustroju. Patrząc państwu prosto w oczy, że dzisiaj nikt tak bardzo nie potrzebuje niezależnego wymiaru sprawiedliwości jak wy, drodzy państwo. Naprawdę. Nikt tak dzisiaj nie potrzebuje niezawisłych sędziów jak państwo. Cała Polska była świadkiem, kiedy pod dyktando polityka członkowie tej rady zmieniali sposób głosowania, kiedy obserwowaliśmy bulwersujące sceny, kiedy politycy wracali po nieobecności do tego organu i wskazywali, w jaki sposób mają sędziowie głosować. Polska potrzebuje niezależnego wymiaru sprawiedliwości. Krajowa Rada Sądownictwa stała się jednym z elementów, który sprawił, że poprzednia większość parlamentarna zablokowała dostęp Polaków do środków z Funduszu Odbudowy. Szanowni Państwo, dzisiaj rozpoczynamy proces sanacji tych organów, które zostały skażone przez poprzednią władzę. Dzisiaj jest ten czas, żeby powiedzieć dosyć. Dosyć psucia państwa, dosyć zawłaszczania konstytucyjnych organów, ale przede wszystkim dosyć wprowadzania standardów, z których byliby dumni wasi wschodni przyjaciele. Zrobiliście z wymiarem sprawiedliwości rzecz niedopuszczalną. Staliście się niestety jednymi z autorów największej destrukcji, jeżeli chodzi o to, co stało się w Rzeczpospolitej po 1989 roku. Krajowa Rada Sądownictwa to organ, który powinien pilnować, żeby sądy Rzeczpospolitej były miejscem, w którym jest przestrzegane prawo, w którym politycy nie piszą wyroków sądowych, w których politycy nie zmieniają Na usłużnych, funkcyjnych sędziów, prezesów i wiceprezesów. Ale przede wszystkim Krajowa Rada...
Pan poseł Budka przedstawia kandydatury i motywacje, które stoją za. Proszę państwa o spokój. Proszę państwa o spokój. Proszę państwa o spokój raz jeszcze. Będzie za chwilę możliwość zabrania głosu w dyskusji i mam nadzieję, że państwo z tej możliwości skorzystają. W tej chwili ze swojej możliwości wypowiedzi korzysta pan poseł Budka, którego proszę też o zbliżanie się do końca wypowiedzi.
Bardzo dziękuję. Panie Marszałku, Wysoka Izbo, w Krajowej Radzie Sądownictwa są potrzebni ludzie, którzy znają polską konstytucję, którzy wiedzą, czym jest artykuł 10 Konstytucji, artykuł 173 Konstytucji, zasada trójpodziału władzy, niezależności władzy sędziowskiej, którzy wiedzą, jaka jest rola Krajowej Rady Sądownictwa. Niestety Krajowa Rada Sądownictwa w dzisiejszym składzie nie spełnia tych europejskich i światowych standardów. Ja rozumiem to podenerwowanie z tej strony sceny politycznej, ale musicie państwo zrozumieć, że rozpoczął się czas uzdrowienia polskiego ustroju. Musicie państwo zrozumieć, że Krajowa Rada Sądownictwa znowu stanie się organem, który zgodnie z konstytucją będzie stał na straży niezawisłości sędziowskiej i niezależności wymiaru sprawiedliwości. Szanowni państwo, jeżeli chcecie poznać uzasadnienie tych kandydatur, to ono jest bardzo proste. Dzisiaj potrzebujemy ludzi, którzy wiedzą, że wymiar sprawiedliwości jest od kontrolowania władzy, a nie od tego, by władza kontrolowała wymiar sprawiedliwości. Krajowa Rada Sądownictwa to miejsce dla ludzi, którzy idą tam po to, by realizować tę konstytucyjną zasadę, a nie po to, by zajmować się awansami dla swoich. Szanowni państwo, takim symbolem Tego, co działo się w Krajowej Radzie Sądownictwa, jest ścieżka kariery osób, które tam się znalazły. To się stała trampolina dla swoich. To się stało miejsce, gdzie bierni, mierni, ale wierni awansowali w kolejnych szczeblach. To się stało miejsce, w którym ludzie byli wskazywani przez partię rządzącą. Dlatego tak ważne jest, by Krajowa Rada Sądownictwa odzyskała przede wszystkim zaufanie obywateli, żeby przede wszystkim znalazły się tam osoby, które to rozumieją. I możecie państwo pokrzykiwać, możecie państwo się burzyć, ale 15 października 2023 roku skończył się w Polsce czas bezprawia i niesprawiedliwości. Dziś mamy do czynienia z normalnymi standardami państwa prawa, w przeciwieństwie do tego, co działo się przez ostatnich 8 lat. I szanowni państwo, dzisiaj trzeba jasno powiedzieć, to uzdrawianie wymiaru sprawiedliwości rozpoczyna się dzisiaj, ale przed nami dosyć trudna, wyboista, ale finalnie bardzo szczęśliwa droga. Otóż tak jak zainfekowaliście Krajową Radę Sądownictwa, zainfekowaliście Trybunał Konstytucyjny, to niestety musicie się liczyć z tym, że ci, którzy rozumieją standardy państwa prawa, będą po kolei te wszystkie elementy, które są dzisiaj zainfekowane, w sposób zgodny z prawem, zgodny z konstytucją, krok po kroku czyścić. I szanowni państwo, możecie sobie krzyczeć, możecie sobie zachowywać się, jak zachowujecie, ale musicie zrozumieć podstawową rzecz. Naprawdę czas bezprawia skończył się nieodwołalnie. I dzisiaj ten wybór rozpoczyna czas naprawy. Dlatego, szanowni państwo, Klub Koalicji Obywatelskiej zgłasza te kandydatury, jednocześnie przedstawiając dalsze kroki, które będą towarzyszyć uzdrowieniu tych konstytucyjnych organów. I mam nadzieję, że gdy przez to wszystko wspólnie przejdziemy, zrozumiecie państwo, jak bardzo się myliliście. Zrozumiecie państwo, na czym polega państwo prawa. Zrozumiecie państwo, na czym polega sprawiedliwość. Wreszcie zrozumiecie państwo, że w demokratycznym państwie prawnym to sądy są od tego, by kontrolować władzę. Naprawdę możecie być państwo spokojni, a myślę tak na zakończenie, tak patrząc państwu prosto w oczy, że dzisiaj nikt tak bardzo nie potrzebuje niezależnego wymiaru sprawiedliwości jak wy, drodzy państwo. Naprawdę.
Nikt tak dzisiaj nie potrzebuje niezawisłych sędziów jak państwo, jak ta strona sceny politycznej, bo przecież będziecie państwo rozliczani z tego, co zrobiliście, i to w waszym interesie jest to, żebyście państwo stawali przed niezależnymi sądami i niezawisłymi sędziami. Krajowa Rada Sądownictwa w nowym kształcie z pewnością będzie gwarantem tego, że procesy w Polsce będą prawe i sprawiedliwe. Dziękuję bardzo.
Dziękuję panu posłowi. Proszę o zabranie głosu.